To był 30 młot 1372 roku po Rachubie Dolin. Rok dzikiej magii. Ostatni dzień w roku, gdy jego mieszkańcy świętują na całym Torilu zakończenie wszystkich spraw. Podsumowują wszystkie tematy, radują się rozpoczęciem nowego cyklu. Dzień ten nazwany jest również środkiem zimy, choć wielu woli inną nazwę – Dzień Martwej Zimy. Wiele kościołów, mnóstwo ras, odprawia specjalne uroczystości, by zbliżyć wiernych ku bogom. Każdy robi to na swój sposób. W co większych świątyniach obrzędom przewodzą arcykapłani, a niektórzy mają szczęście, że wśród zebranych są wybrańcy bogów, czy też prorocy. Jednakże 30 Młota 1372 roku nie był celebrowany przez duchownych Iyachtu Xvima, którego Brytyjczycy nazywają Iyachtu Zimem. Kościół tego boga istniał zaledwie od 3 lat, gdy w 1369 roku Iyachtu Xvim przejął portfolio swojego ojca i mimo że nie był starą organizacją, musiał konkurować z duchowieństwem wciąż oddającemu cześć Bane'owi czy Cyrikowi. Jednakże duchowieństwo Iyachtu Xvima, mimo że słabe, miało ogromną przewagę nad innymi kościołami. Zaledwie 3 lata wcześniej Iyachtu Xvim kroczył po Torilu. Osobiście walczył z kapłanami znienawidzonego przez siebie Cyrika, zaś po wstąpieniu do boskości uczynił swym wybrańcem samego Wsula Czymbryla, byłego wybrańca swego ojca. Dlaczego Iyachtu Xvim postanowił na tak ważną funkcję wybrać osobę, która wcześniej była wybrańcem jego ojca, a później, jak gdyby nigdy nic, po śmierci swego boga, zaczęła oddawać cześć Cyrikowi, który przejął cześć schedy po nim? Przede wszystkim przejście Wsoula Czymbryla na stronę Iyachtu Xvima miało być sygnałem dla wyznawców zarówno Bane'a, jak i Cyrika, że to Iyachtu Xvim jest pełnoprawnym bogiem tyranii, że to jemu należy się cześć i oddanie. Po drugie, Wsul Czembryl był niezwykle ważnym liderem jednej z najpotężniejszych organizacji zapomnianych krain, Zhentarimów. Pozbył się większości konkurencji w postaci Sememona czy Lorda Orgauta i stanął na czele organizacji. Udało mu się umocnić ją.
znacznie podupadłą po śmierci Bane'a, gdy jego duchowni stracili moc. Kościół Boga Tyranii rozpadł się na trzy części. Jedna z nich, wierna Iyachtu Xvimowi, ale wciąż wielu duchownych pozostawało wiernych Cyrikowi czy nawet zmarłemu Bane'owi. Podyktowane to było niechęcią utraty władzy i podporządkowania się nowej hierarchii, kapłanom, klerykom faworyzowanym przez kapryśnego Iyachtu Xvima. Z tego też powodu ich wpływ na Zhentarimów stawał się coraz słabszy, przez co do władzy dochodziła świecka część tej organizacji, która nie miała nad sobą bata w postaci wszechpotężnego kościoła Boga Tyranii. Oczywiście świeckim dowódcom stan ten odpowiadał. Od teraz to oni rządzili Zhentarimami. Nie musieli liczyć się z mającymi często zupełnie odmienne cele duchownymi i choć nie mieli w ten sposób wsparcia naprawdę potężnych użytkowników magii objawień, posiadali władzę, która im w zupełności odpowiadała. Nie było to oczywiście ze szkodą dla całej organizacji. Podzielona nie stanowiła realnego zagrożenia wobec takich ugrupowań jak Kult Smoka, Harfiarze, Czerwoni Czarnoksiężnicy Staj, Szmaragdowa Enklawa czy Sojusz Lordów. Postać Wzóla Chembryla z mocami wybrańca zjednoczyła Zhentarimów. Zebrał on całą organizację, która wcześniej podzielona była na pomniejsze ugrupowania podległe poszczególnym watażkom i uczynił siłą znów mającą realny wpływ na Faerun. Jednakże co Wzól Chembryl robił w nocy 30 Młota 1372 roku? I tak naprawdę cóż tak wyjątkowego wtedy się stało? A przede wszystkim, czy Wzól Chembryl został wcześniej wtajemniczony w nadchodzące wydarzenia? 30 Młota 1372 roku, gdy duchowni wielu bogów świętowali koniec starego i początek nowego roku, zarówno duchowni Iyachtu Xvima, jak i Bane'a nie odprawiali żadnych specjalnych rytuałów. Obie religie nie przywiązywały uwagi do żadnej szczególnej daty, choć niektóre świątynie czciły narodziny syna Bane'a, jak i dzień, gdy dostąpił on boskości. Nie jesteśmy w stanie też powiedzieć, co robił Wzól Chembryl tej nocy. Możliwe, że przebywał w twierdzy Zhentil, gdzie łączył funkcję wybrańca Bane'a, Iyachtu Xvima, ze stanowiskiem przywódcy Zhentarimów. Nie wiemy też, czy miał pojęcie tego, co ma się za chwilę wydarzyć. Jednakże tej samej nocy wielu duchownych Iyachtu Xvima z Wzólem Chembrylem na czele miało porzucić wiarę w swego Boga i powrócić do oddawania czci jego ojcu, Bane'owi. Ci, którzy pozostali wierni Iyachtu Xvimowi, mieli być ścigani, eliminowani albo pod groźbą śmierci musieli dołączać do grona duchownych Bane'a. Co się stało, że duchowni nowego Boga Tyranii przeszli na stronę martwej siły?
Jak już wiemy, większość zmarłych bogów tak naprawdę wciąż w jakiś sposób żyje. Na przykładzie chociażby Moandera widzimy, że ich umysły lub ciała pływają w sferze astralnej, czekając na możliwość powrotu. Czasem nawet w jakiś sposób związane ze sferą materialną, wciąż obdarzając swych wciąż wiernych kapłanów mocami, by ci przy nich trwali i nawracali na ich wiarę, przez co wzmacniali esencję zmarłego Boga. Ta rosła, a wraz z nią jego szanse na powrót. Nigdy jednak nie było sytuacji, by duchowni, którzy opuścili swego Boga, gdyż ten zmarł, powrócili do niego i to w taki masowy sposób. Odpowiedź jest jedna. Bóg ten znowu ożył. 30 Młota 1372 roku duchowni Bane'a i Iyachtu Xvima otrzymali wizję, w której ujrzeli syna martwego boga tyranii, którego pochłaniają zielone płomienie i gdy te ustępują, ze skorupy, którą był Iyachtu Xvim, wyłania się odrodzony Bane. Gdy Bóg tyranii rzekomo w 267 roku płodził swego syna, według jednej z legend z jakąś potężną demonicą, a według innej z upadłą paladynką, zasiał w nim swą esencję. Nie powinno to oczywiście nikogo dziwić. Baal również, płodząc tysiące śmiertelnych potomków, zasiał w nich swą esencję i odrodził się w ostatnim z nich, w którego ciele zebrane było jej wystarczająco dużo. Okazało się, że Iyachtu Xvim, stając się bogiem tyranii i zbierając moc, wzmacniał w sobie tę cząstkę swego ojca, który w pewnym momencie stał się dość silny, by rozerwać ciało swego syna od środka i powrócić jako żywy Bóg. Oczywiście większość kapłanów Iyachtu Xvima zaczęła przechodzić na wiarę w odrodzonego Bane'a. Zrobili to wszyscy dawni Bane'ici, którzy przekonwertowali się na wyznanie w syna Bane'a oraz większość kapłanów Iyachtu Xvima. Ci, którzy tego nie zrobili, założyli sektę, która wbrew wszystkiemu postanowiła działać i podkopywać kościół Bane'a oraz dawnych przeciwników kościoła Iyachtu Xvima, tak jak chociażby harfiarze. Ważne jest jednak to, że Bane odrodził się jako kolejny bóg tyranii, wprowadzając cały Faerun w przerażenie. I o ile wcześniej obawiano się Iyachtu Xvima, uważając go za nie do końca poczytalnego, okrutnego, mściwego, to przerażenie przed spiskami i doświadczeniem Bane'a było o wiele większe. Dodatkowo zjednoczyli się niemal wszyscy Zhentarimowie. Większość kapłanów Iyachtu Xvima przeszła na wyznanie Bane'a, a wszyscy kapłani Bane'a zgrupowali się pod przywództwem Suula Chembryla, którego odrodzony Bane uczynił natychmiast swym wybrańcem. Do tego sam Bóg tyranii odnowił swe dawne sojusze z Taloną, Loviatar i Maską. Nie zrobił oczywiście tego ze swoimi dwoma najbliższymi towarzyszami, Baalem i Myrkulem, gdyż ci obaj jeszcze nie powrócili z martwych. W każdym razie Bane'a wszyscy obawiali się o wiele bardziej niż jego syna.
Ale czy naprawdę był to Bane? Kilka faktów świadczy o tym, że Iyachtu Xvim wcale nie zginął, że nie pochłonęły go płomienie, zaś w jego ciele wcale nie wyłonił się Bane. Jakież to fakty? Przede wszystkim grupa duchownych, którzy pozostali wierni martwemu Iyachtu Xvimowi, wciąż otrzymywała niezwykle potężne moce i czary. Nikt nie wiedział skąd. Oczywiście można to tłumaczyć faktem, że martwi bogowie nadal obdarzają swych kapłanów mocami, by ci umożliwili im powrót. Poza tym sam Bane mógł obdarzać ich mocami, by ci wynajdywali słabe ogniwa w jego kościele oraz by walczyli chociażby z harfiarzami. Jednakże jest jeszcze jeden fakt, który przemawia za tym, że Iyachtu Xvim wcale nie umarł. Odrodzony Bane był zupełnie inny niż ten, który zginął z ręki Torma, boga obowiązków. Przestał działać niczym Bane sprzed czasów niepokoju, a zaczął w swych działaniach przypominać swego syna, zamiast trzymać się setek lat przyzwyczajeń. Poza tym wizję o śmierci Iyachtu Xvima otrzymali tylko duchowni tego boga. Budzili się po niej z zielonymi płomieniami ogarniającymi ich dłonie. Takiej samej wizji nie otrzymali ani wyznawcy Bane'a, którzy po śmierci ich boga zaczęli wyznawać Cyrika, a nawet Iyachtu Xvim nie zrobił tego wobec swych kapłanów, którzy pozostali wierni swemu martwemu bogu. W takim razie można łatwo wywnioskować, że Iyachtu Xvim miał dostęp jedynie do swych duchownych i tylko im zesłał tę wizję, ponieważ gdyby wizja została zesłana przez zmartwychwstałego Bane'a, dotarłaby przynajmniej do duchownych, którzy pozostawali w wierze samemu Bane'owi. No i na sam koniec, jako wisienka na torcie, ulubionymi barwami Bane'a sprzed czasów niepokoju były czerń i czerwień. Zmartwychwstały Bane preferował czerń i zieleń, zupełnie jak jego syn. Istnieją więc dwie możliwości. Albo Bane naprawdę zmartwychwstał, jednak część jego esencji, jego syna, ma wpływ na jego zachowanie, sposób działania, a nawet barwy, choć nie wyjaśnia to oczywiście, dlaczego wizja śmierci Iyachtu Xvima dotarła jedynie do duchownych tego boga. Albo też Iyachtu Xvim upozorował swą śmierć oraz zmartwychwstanie Bane'a, by działać pod postacią swego ojca, a po drugim rozdarciu wraz ze zmartwychwstałym Baalem i Myrkulem kroczyć wśród śmiertelników jako istota bóstwopodobna. Pojawia się pytanie, jaki byłby tego cel?
Iyachtu Xvim zdawał sobie sprawę, że nie posiada prestiżu swego ojca. Setki lat istnienia boga tyranii, jego kościoła i sprzymierzonych z nim Zhentarimów rzucały strach na cały Faerun. Sam Iyachtu Xvim nie był uważany za tak bystrego jak jego ojciec, choć był rzekomo bardziej okrutny. Jednak jego istniejący od 3 lat kościół nie stanowił takiego zagrożenia dla takich potęg jak kościół Mystry, kościół Torma, Helma, poszukiwacza Wywenspura, Lathandera, Tymory czy nawet Beszaby. Tak samo jak rozproszeni Zhentarimowie nie mogli równać się harfiarzom. Dlatego też, przyjąwszy wizerunek swego ojca, Iyachtu Xvim nie tylko odciął go od jego wyznawców, którzy od teraz modliwszy się do Bane'a wzmacniali tak naprawdę Iyachtu Xvima, lecz połączył oba kościoły, odnowił dawne sojusze i zjednoczył Zhentarimów. Przede wszystkim mógł polegać na dawnej reputacji, którą przez setki lat udało się wykuć prawdziwemu Bane'owi. Jest jednak fakt, który przeczy tej teorii. Całkiem niedawno wybrańcy Mystry oraz członkowie sekty wiernej Iyachtu Xvimowi zaczęli w swych snach i koszmarach słyszeć szepty o tym, że Iyachtu Xvim powróci. Według nich to, co z niego zostało, czyli skorupa, z której wyłonił się Bane, domaga się czci i modłów, by móc powrócić i zemścić się na swym ojcu. Z jednej strony może być to kolejny wybieg Iyachtu Xvima, podającego się za Bane'a, by jeszcze bardziej zamaskować fakt, że nie zginął on 30 młota 1372 roku. Z drugiej, jeśli teoria o tym, że syn Boga Tyranii przeżył, jest nieprawdziwa, to faktycznie może on wykorzystywać moment, że jego ojciec nie jest już potężnym bogiem, lecz istotą bóstwo podobną i jest to jedyny moment, by się zemścić. Nie znamy również odpowiedzi na pytanie, jaką rolę w całej tej maskaradzie pełnił Zul Chembryl. Był wybrańcem Bane'a. Jeśli odrodzenie się w Iyachtu Xvimie było spiskiem Boga Tyranii, to czy wciągnął swego wybrańca w ten spisek, by w razie czego przygotował mu podłoże, odpowiednio kierując jego synem? Czy może odrodzenie Bane'a to jednak spisek Iyachtu Xvima? Jeśli tak, to czy wtajemniczył on przejętego po swym ojcu wybrańca, Zula Chembryla, w całe przedsięwzięcie, by ten pokierował odpowiednio działaniami Zhentarimów i swego kościoła, dzięki czemu przeważająca większość duchownych nie wątpiła w to wydarzenie? Jakakolwiek by nie była prawda, możliwe, że poznamy ją już wkrótce.